Stracisz swoją duszę? Zagrajmy w pewną japońską grę, a dokładnie jest to japońska legenda o grze w duszę. Według jednej z japońskich legend to jest gra trochę w chowanego, tylko ty się chowasz przed demonem. Myślę, że mało kto chciałby w taką grę zagrać i miałby na tyle odwagi, żeby igrać z demonami, ale jednak, jak to w japońskich legendach przystało, ktoś odwagę miał. Do tej gry potrzebne są Wam trzy przedmioty. Lalka. I tutaj totalnie dowolny styl, obojętnie jaka lalka, ważne, żeby to była lalka. Z tego, co czytałam, można taką lalkę zrobić sobie nawet samemu, coś bardziej na styl jakiejś takiej kukły. No i będzie potrzebny długopis oraz kartka. No to wszyscy w domu mamy. Na kartce piszemy jakieś swoje marzenie, a następnie wkładamy tą kartkę złożoną do środka lalki. A później dosłownie karamy tą lalkę. Rzucamy nią o ziemię, o łóżko, o ściany, po prostu robimy tej lalce krzywdę. What the fuck? Jak to w ogóle, słuchajcie, brzmi? Najczęściej te legendy słuchają dzieci. Jak ja tak czasami słucham tego, co ja opowiadam, to ja naprawdę w to nie wierzę. Co ja robię ze życiem? I uwaga, bo nie możemy tej lalki dźgać, ani na tą lalkę nie może dostać się żadna kropla krwi. I ważna sprawa, lalce nie wolno nadawać żadnego imienia, więc jeżeli lalka już wcześniej miała jakieś imię, to najlepiej wziąć jakąś inną. Gdy zrobimy wszystko to, co już tutaj wymieniłam, chowamy się przed lalką. W lalce ma być umieszczony demon, który będzie chciał zrobić nam krzywdę. Ale bardziej będzie chciał zabrać twoją duszę. Chociaż jeżeli ciebie nie znajdzie, to najprawdopodobniej spełni się twoje marzenie, które zostało napisane na kartce. Japońskie legendy mają to do siebie, że są dość mocno popaprane. Pamiętajcie, że jest to tylko legenda i na 99,9% nie ma ona nic wspólnego z prawdą, aczkolwiek Japończycy bywają crazy.